Zacznę ten film od bardzo nietypowej retrospekcji roku. Przed laty miałam okazję być w Anglii. Byłam tam oczywiście na saksach po to, aby dorobić kilka funtów i pracowałam w fabryce kurczaków. Mieszkałam wówczas u znajomych, którzy posiadali Nintendo Wii. I mieliśmy wspólnie taką tradycję, że co weekend szliśmy do brytyjskiego GameStopu, aby zakupić sobie jakieś używane gry na Nintendo Wii. I dokładnie w takich okolicznościach, w Anglii, na saksach, w malutkim pokoju u moich znajomych miałam okazję zagrać po raz pierwszy w Epic Mickey. I chociaż nie miałam okazji ukończyć tej gry, ponieważ skończyły się wakacje, skończyła się praca i też ja musiałam wracać do Polski, to wspominam tą grę bardzo dobrze. Jednak od tamtej pory jakoś tak z Nintendo Wii nigdy nie było mi po drodze i zawsze z rozrzewnieniem wspominałam, jakby to było zagrać jeszcze kiedyś właśnie w ten tytuł. I kiedy tylko usłyszałam, że Epic Mickey wraca w odświeżonej wersji Rebrushed na taką konsolę, którą ja posiadam, czyli PS5, to zatarłam łapki, przygotowałam konsolę, przygotowałam czas i przygotowałam się do przemalowania mojego światopoglądu na temat tej gry od nowa. Zatem pędzle w dłoń, czas odmalować tą recenzję. Epic Mickey opowiada historię, jak żeby inaczej, myszki Mickey, która trochę na swoją prośbę, a raczej z powodu pewnego zbyt dużego zainteresowania makietą pewnego czarodzieja, trafia na pustkowie, czyli do Królestwa Zapomnianych Bajek, miejsca, gdzie lądują postacie i animacje Disneya, które zostały niestety zapomniane przez świat. A wierzcie mi, takie istnieją. Ja wciąż po latach odkrywam czasami jakąś animację Disneya, której jeszcze nie widziałam. A wydawało mi się, że oglądałam niemal wszystkie. Uzbrojony w magiczny pędzel Mickey musi naprawić szkody, które sam wywołał, balansując pomiędzy używaniem farby i rozpuszczalnika. Pozornie fabuła tej gry brzmi wręcz, można by powiedzieć, banalnie. Troszeczkę jak w tej piosence. Choć pomaluj mój świat, Mickey wpada z wiadrem farby i pędzlem w dłoni i zamalowuje każdą wolną ścianę w królestwie jako mistrz majster. Kto jednak będzie dobrze patrzył, bardzo szybko zauważy bardzo wiele nawiązań tej bajkowej historii do tej rzeczywistej relacji królika Oswalda i Mikiego i troszeczkę dylematów na temat moralności. Wprawdzie nie aż tak głębokich, jakbym pewnie chciała, ale nie czepiajmy się wszak, jest to bajkowa i kolorowa gra skierowana jednak do młodszych odbiorców. Oczywiście najbardziej widoczna różnica pomiędzy oryginałem, pierwszą wersją gry, a wersją Rebrushed to grafika. Silnik gry został przystosowany do 4K, co sprawia, że kraina zapomnianych bajek wygląda dużo lepiej, lepiej niż kiedykolwiek, choć osobiście uważam, że wszystko zostało w tej odświeżonej wersji zdecydowanie za bardzo rozjaśnione.
Troszkę brakowało mi tutaj intensywności barw, które gdzieś zostały odrobinkę zmyte na rzecz zdecydowanie lepszej widoczności tego, co dzieje się na poszczególnych poziomach. Wciąż jest to bardzo ciekawe i niezwykle kolorowe i bardzo oczywiście przyciągające oko, ale aby zrozumieć mój niedosyt, polecam Wam zajrzeć w menu gry do grafik koncepcyjnych. Tamte kolory są tak soczyste, że aż leją się z ekranu. Podczas kiedy wrócicie do rozgrywki, ma się to wrażenie, że ktoś nieco złagodził ten efekt, aby nie bił on tak po oczach, a według mnie szkoda. Z kolei pod względem rozgrywki Rebrushed utrzymuje dokładnie to, co było znane graczom z oryginału, gdzie kluczową rolę odgrywają dwie mechaniki – farba i rozpuszczalnik. Mickey może naprawiać uszkodzone elementy świata za pomocą farby lub niszczyć je rozpuszczalnikiem, co daje graczowi swobodę w podejmowaniu moralnych decyzji. W grze pojawia się nieco więcej dodatkowych zadań niż w oryginale, a malowanie odświeżonych ścian daje nam naprawdę sporą frajdę. Czasami oczywiście trzeba coś rozpuścić, aby coś znaleźć i tylko od nas zależy, czy planujemy przywrócić świat pustkowi do tego pierwotnego stanu, czy może rozpuścimy nieco więcej w tym świecie niż potrzeba. W zależności od tego, jak będziemy postępować z poszczególnymi postaciami, czekają nas reakcje pełne zachwytu lub też zdecydowanie chłodniejsze objawy akceptacji naszych działań. Chyba najlepszym przykładem na to będzie poziom ze strasznym dworem, kiedy mamy okazję dostać się za bramę strasznego dworu, albo pomagając duchom w straszeniu, albo na przykład pomagając mieszkańcom w unikaniu straszenia przez duchy. I tylko i wyłącznie od Was, graczy, zależy, w którą stronę będziecie się kierować. Jednak to jest jedna z tych bardziej jasnych sytuacji, bowiem czasami zdarza się, że gra kompletnie nam nie tłumaczy, na czym ma polegać to pozytywne działanie. Zwłaszcza podczas walk z bossami dostawałam takie bardzo lakoniczne instrukcje pod tytułem zaprzyjaźnić się z postacią, co nie mówiło mi zbyt wiele, a jak wiadomo, efekty rozpuszczalnika były widoczne dość szybko, więc w większości przypadków rozpuszczałam moich przeciwników, zamiast załagodzić sytuację za pomocą farby. Zdecydowanie za to według mnie poprawiono pracę kamery. W tej pierwszej wersji gry był to jeden z tych powodów, dla których niezbyt chętnie popychałam całą rozgrywkę do przodu. Z kolei w wersji Rebrushed bawiłam się zdecydowanie lepiej. Ogólnie sama rozgrywka jest zdecydowanie bardziej przyjemna, ma w sobie tą niezwykłą lekkość platformówki. Bardzo szybko wkręcamy się w rozgrywkę i z uśmiechem przemierzamy kolejne światy, wykonując różne zadania i przede wszystkim malując wszystko to, co się da zamalować, albo rozpuścić wszystko, co da się rozpuścić, poszukując ukrytych znajdziek i tajemnych pomieszczeń, a niektóre potrafią być naprawdę sprytnie i pomysłowo ukryte.
W tym miejscu dość ciekawa, myślę, uwaga z mojej strony, że bawiłabym się nieco lepiej, gdyby ta gra była krótsza. Podczas grania dało się zauważyć, że twórcy chcieli nam dać więcej, niekoniecznie więcej dodając. Rozwój gry jest dość wolny i zanim rozkręcimy się na dobre i stanie się ona naprawdę ciekawa, mija sporo czasu. Osobiście uważam, że początkowy poziom powinien być znacznie krótszy i popchnąć nas znacznie szybciej do Oswaldowa na ulicę Niecną i stamtąd pozwolić nam odkrywać kolejne zapomniane światy. To jest taki dość ciekawy przypadek, kiedy z reguły my gracze narzekamy, że gry są zbyt krótkie, zwłaszcza gry platformowe, i udaje nam się je zakończyć zbyt szybko. W przypadku Epic Mickey nie mamy takiej sytuacji. Gra jest naprawdę rozbudowana, bardzo długa, wręcz zaskakująco długa, jak na obecne standardy platformówkowe. Dodatkowo pomiędzy tymi większymi kolorowymi poziomami czekają na nas takie króciutkie poziomy, które w bardzo udany sposób nawiązują do tych klasycznych, czarno-białych kreskówek Disneya z początku ubiegłego wieku, jak na przykład Parowiec Willy. Jednak wróćmy do tego, co robimy w tych pomniejszych poziomach. Poza tym, że w jakiś sposób zabijamy czas pomiędzy ładowaniami do kolejnych większych poziomów, zbieramy tam walutę, którą możemy potem wymienić na kolejne ciekawe elementy gry, takie jak itemy z questów lub też na przykład grafiki koncepcyjne, które osobiście szczerze polecam i ja bardzo chętnie zbierałam. Jednak chyba to, co najbardziej mnie cieszyło do zbierania, były to rolki filmów i oglądanie tych klasycznych animacji Disneya, które obecnie, przynajmniej niektóre, trafiły już do domeny publicznej. W samej grze można zobaczyć kilka takich czarno-białych klasycznych animacji i zobaczyć, jak szczęśliwy króliczek Oswald po blisko 90 latach śmiga po ekranie i jak dobrze te stare kreskówki potrafią opowiadać historię kompletnie bez użycia słów, to jest coś. Dodano też tryb fotograficzny, który pozwala nam zabawić się w tego majstra z modnych filmików na YouTubie, gdzie możemy zobaczyć efekt przed i po wykonaniu zlecenia na remont. Ogólnie Epic Mickey, zarówno wersja na Wii, jak i wersja Rebrushed, to bardzo ciekawy przypadek gry, która na pierwszy rzut oka może dla wielu być wręcz taką głupawą platformówką. Jednak jeżeli jesteście znawcami światów Disneya i całej tej skomplikowanej historii relacji pomiędzy Mickey i Oswaldem, to zobaczycie tam świetne sceny i easter eggi, które będą wam mówiły znacznie więcej i wylewały zupełnie nowe światło na tę całą opowieść. Osobiście uważam, że gra z pewnością nie trafi w gusta każdego gracza, ale dla fanów Disneya i platformówek to myślę, że będzie to jedna z najlepszych gier roku. Tam, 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 tam. Segment dodatkowy.
A teraz taka malutka wstawka dla tych, których ciekawi historia królika Oswalda i dlaczego nigdy o nim nie słyszeliście. Nie wstawiłam tego na samym początku, aby nie psuć nikomu zabawy z odkrywania tej historii, bo być może ktoś z Was na przykład nie za bardzo chce przed rozpoczęciem gry poznać tą historię. Dlatego tutaj taki malutki disclaimer, jeżeli sami chcecie odkryć całą tą historię grając w grę, a potem czytając na ten temat, to przewincie 2 minuty do zakończenia filmu. Postać szczęśliwego króliczka Oswalda została stworzona w 1927 roku i została z Disneyem zaledwie rok. Króliczek wystąpił w 27 krótkometrażówkach, aby potem na kilkadziesiąt lat zostać kompletnie zapomnianym. Wynikało to z przejęcia praw do tej postaci przez Universal, ale również z faktu, że postać, która pojawiła się po szczęśliwym króliczku Oswaldzie, czyli myszka Mickey, dosłownie zagarnęła całą popularność dla siebie. Dlatego też trudno się dziwić, że kiedy gramy w Epic Mickey Rebrushed, to Oswald jakoś nie pała entuzjazmem na widok Mickey'ego. Jak to się jednak stało, że w 2011 roku otrzymaliśmy grę ze szczęśliwym królikiem Oswaldem, a w 2024 odświeżoną wersję? Stało się tak, ponieważ w 2003 roku studio Buena Vista Games przedstawiło koncepcję gry wideo inspirowanej Oswaldem ówczesnemu szefowi Disneya i przyszłemu dyrektorowi generalnemu Bobowi Igerowi, który zobowiązał się do nabycia praw do Oswalda tylko po to, aby zrealizować tę grę. Myślę, że domyślacie się, jaka to była gra i tak w 2006 roku The Walt Disney Company zdobył po latach prawa do marki Oswalda, a szczęśliwy królik stał się naprawdę szczęśliwym królikiem, ponieważ wreszcie powrócił do łask. Dum, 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 dum. Koniec segmentu dodatkowego. Zatem na moją opinię na temat tej gry już znacie. A teraz najważniejsze pytanie, jaka jest wasza opinia na temat tego tytułu? Czy mieliście okazję grać w tą pierwszą wersję Epic Mickey, czy dopiero zagraliście w tą odświeżoną wersję Epic Mickey Rebrushed? I która z nich, jeżeli mieliście okazję zagrać w obydwie, podobała Wam się bardziej? Komentarze jak zawsze są Wasze. Zachęcam Was oczywiście do dyskusji pod tym filmikiem. Natomiast ja na dzisiaj bardzo dziękuję Wam za oglądanie, bardzo dziękuję Wam za bycie jeszcze na kanale, biorąc pod uwagę, że wciąż nie mam mojego tego nowszego aparatu, nagrywam na znacznie starszym modelu. Mam nadzieję, że kiedy tylko wróci mój aparat z naprawy, z serwisu Nikona, to będę mogła wreszcie zacząć nagrywać bardziej regularnie niż teraz, bo wiem, że teraz jest <laughs> bardzo nieregularnie, ale trzymajcie kciuki za to, aby naprawili ten problem, który pojawił się w moim aparacie, którym było nieustanne przegrzewanie się tego modelu z jakiegoś powodu. A teraz, skoro się już tyle nagadałam, to mam nadzieję, że już zostawiliście lajka, suba, dzwoneczek, <laughs> udostępniliście to wideo i mam nadzieję, że spotkamy się ponownie przy okazji kolejnej recenzji gry albo na przykład przy innym gamingowym materiale. Dzięki raz jeszcze za to, że jesteście i pa, pa, do zobaczenia. Jo, jo! No, Nie mam pojęcia, jak robi to Mickey. To jest unikalny dźwięk. Aha! Aha! Mhm. Tak, dobra, przestanę się wygłupiać.